Siema. Cześć, witam Was serdecznie. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, to ja nazywam się Natalia, a to jest mój kanał o koniach. Dzisiejszy film to taka mała relacja z zawodów ujeżdżeniowych w Barłominie. Zaczynamy jednak takim ujęciem treningowym, bo mam parę rzeczy do omówienia, zanim w ogóle przejdziemy do filmów z zawodów. Przede wszystkim nawet na tym ujęciu, co widzicie, no to jest takie, wiecie, robocze, czasem lepiej, czasem gorzej, tak jak sobie jeździmy, niecięte tak zwane. Jak widzicie, ja generalnie trenowałam dosyć długo, długo trenuję na Mistralu, głównie w siodle moim skokowym, ponieważ ciężko mi było się na nim usadzić w ujeżdżeniówkę i stwierdziłam, że po co psuć, jak jest dobrze i chciałam potrenować sobie w tym skokowym. I miałam plan, myśląc, że można jechać L-klasę w ujeżdżeniu też w dowolnym siodle, jechać w tym siodle, ale według przepisów no można używać innego siodła niż ujeżdżeniowe, ale wszechstronnego. No i jak się o tym dowiedziałam, to stwierdziłam, że no wiecie, można ryzykować, ale może lepiej nie ryzykować i postanowiłam przesiąść się w ujeżdżeniówkę. Ujeżdżeniówkę <laughs> miałam na nim bardzo dawno temu i wsiadłam tylko na jeden trening przed zawodami, no i potem na zawody. I to taki był mały wstęp, bo chciałam Wam powiedzieć, o co chodzi potem, żeby nie tłumaczyć w czasie przejazdu. O!
Mamy piękny dzień, pogoda nam w miarę sprzyja, chociaż przy pakowaniu delikatnie padało. Mistral wszedł do przyczepy w miarę bez problemu. <laughs> Tak troszeczkę się zastanowił, ale potem zrobiło mu się mokro w tyłek i wszedł. Także on już jedzie, my jedziemy i widzimy się w Barłominie.
Czary mary i jesteśmy w Barłominie. Barłomino znamy, ale startowaliśmy tam w zawodach skokowych na tym dużym placu, który przed chwilą widzieliście. Mistral dojechał bez problemu. Natomiast jak już wysiadł na miejscu, to był trochę wpatrzony w alpaczki, które tam się pasą. Generalnie inne zwierzęta czteronogie niż konie Mistrala czasem wprawiają w takie osłupienie, jak tu widzicie. No ale generalnie dojechał grzecznie. Wysiedliśmy, osiodłaliśmy się i pojechaliśmy sobie na rozprężalnię. Tu już widzicie tą naszą ujeżdżeniówkę. Ja w tej ujeżdżeniówce jeżdżę generalnie na forciu.
Natomiast na Mistrala ona leży ok, tylko że po prostu bez żadnych podkładek, bez niczego. No i tu jest rozprężalnia. Było mało koni, co mnie bardzo ucieszyło, bo nasze pierwsze zawody, wiecie, nie wiadomo, co się będzie działo. Na rozprężalni Mistral był taki, no troszeczkę przytkany, troszkę patrzący, jak to on. Tutaj sobie już zaczęliśmy potem kłusować. Generalnie bardzo się patrzył, taki szedł, no, poza kontaktem. Mi też nie jechało się zbyt dobrze. Cały czas spadałam na lewo, co w ogóle jeżeli są ujęcia na wprost, to bardzo widać. No, było to czuć, że się w tym siodle nie czuje do końca. No to się trochę odbiło oczywiście potem na przejeździe, co zaraz zobaczycie. Wjechaliśmy na halę, zamknęły się za nami drzwi i to był w sumie moment, którego obawiałam się najbardziej, bo nie wiedziałam, jak Mistral zachowa się, jak nagle nie będzie żadnych koni, będzie pusta hala, na której nigdy nie był. Zachował się ok. Cały przejazd, to zobaczycie, szedł taki patrzący i ponad kontaktem. No na to wszystko przyczyniło się dużo rzeczy. Przyczyniło się to, że mi się siedziało średnio. W ogóle cały czas miałam wrażenie, że spadam na lewo i będzie to na wprost widać, co już mówiłam. Poza tym, mimo że to jest siodło, w którym jeżdżę no naprawdę codziennie, praktycznie, to jak przerzucam je na Mistrala, to zawsze mam wrażenie, że potrzebuję skrócić strzemiona. I bardzo ciężko mi się anglezowało, w związku z czym postanowiłam jechać ćwiczebnym. Przez to, że on był taka patrzałka, to tym ćwiczebnym jechało się naprawdę trudno. Mimo wszystko, o tutaj <laughs> przyjrzał się na panie na widowni. Miałam problem z wyjeżdżaniem równych kół, bo nagle, wiecie, tyle rzeczy na skupienie się i okazało się, że kurde, nie dość, że spadam, nie dość, że ten koń taki idzie nie wiadomo jaki, <laughs> nie dość, że odjeżdża, to jeszcze te koła, a ja nie wiedziałam, gdzie te punkty do końca są. Także no rysunek nie najlepszy. Natomiast zrobiliśmy wszystkie elementy lepiej, gorzej, no bywa. Nie jest to nasz najlepszy przejazd na świecie, ale to w sumie nie o to chodzi, byliśmy tam pierwszy raz. Z czego jestem zadowolona, to z tego, że mimo tego, że Mistral bardzo się na wszystko patrzył, to wykonywał te elementy. Jeżeli te elementy były krzywe, nierówne, no to to była moja wina, a nie jego. A w sumie to trochę o to chodziło, żeby przetestować jego w takich warunkach, które są mu nieznane, bo nigdy nie widział szranek, wiecie, nigdy nikt tam nie siedział w tych literkach. Dlatego z niego jestem bardzo zadowolona. Tutaj zaraz będzie element, za który dostaliśmy 7 punktów, czyli stęp swobodny, co jest w sumie śmieszne, bo stęp swobodny to był element, który nam na maksa nie wychodził w domu. W sensie musiałam go naprawdę dużo ćwiczyć, żeby on tym zadem trochę podszedł, żeby to nie było takie wlokące się stępowanie ledwo, tylko żeby faktycznie szedł. Natomiast tu jakoś nam się to udało zrobić całkiem nieźle.
Tak naprawdę z tego przyjazdu dobry był <laughs> wstęp swobodny i dobre moim zdaniem w miarę były zatrzymania na linii środkowej, w ogóle te wjazdy. Cała reszta, no to była taka patrzałka. I w sumie główne komentarze od sędzin, no to były na tym właśnie skupione, że kształty kół były nierówne, za duże i że koń był ponad kontaktem. No tutaj było nawet parę dobrych momentów. O, jak jadę tutaj na wprost, to zobaczcie sobie, ja cały czas spadam na lewo, prawa łydka mi trochę lata. No i no to nie było to wygodne. Komfort jednak jest taki ważny. No i do tego, wiecie, jak czułam, że spadam, że on idzie taki przypatrzony, no to nie chciałam go za mocno łapać. Wolałam, żeby on poszedł sobie nawet tym wyższym kontaktem, ale żeby go na siłę nie ustawiać, na siłę nie usztywniać, tylko no przejechać ten czworobok tak, jak on się czuje, tak jak mi na to pozwala tego dnia. Tutaj trochę za szybko zrobiliśmy zagalopowanie chyba. Tak, bo zagalopowanie powinno być w narożniku, a ja zrobiłam przed literką H, no ale zdarza się. Pierwszy nasz czworobok, no kurczę. No najgorzej w tych galopach widać ten koń taki wysoko patrzący. Ja miałam też trochę długie wodze, ale no tak jak mówię, nie chciałam go skracać, łapać, denerwować, bo no, znam go na tyle, że wiem, że kiedy on jest taki wydygany i tak patrzy, to wiecie, nakopanie mu tam łydką i złapanie go mocno na kontakt zwykle naprawdę nie pomaga. Jeszcze w warunkach domowych może, ale w warunkach na czworoboku no to nie. No i wjazd, ten ostatni wjazd fajny, zatrzymanie też w miarę fajne. No powiedzmy.
Jestem po pierwszych przejazdach, po pierwszym dniu. Mistral dzisiaj miał troszkę problem z wejściem do przyczepy i w jedną stronę, i w drugą. No tak, nie był przekonany, czy chce tam wejść. No to na szczęście się wszystko udało. No z powrotem zajęło nam to z pół godziny. Na zawodach spisał się całkiem nieźle. Dostaliśmy wynik taki, jak planowałam, czyli tam około 60%. Nawet udało się przekroczyć, więc jest! Cel został osiągnięty. Było bardzo fajnie, bardzo dobrze się zachowywał, nawet jak zamknęli drzwi, został sam na hali. Troszeczkę wiadomo, ja też głowa nie ta, on jeszcze nie ta. Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. Mała wizyta w sklepie Konik w Gdańsku. Oj, mój ulubiony sklep, polecam. Prawie mnie nie wpuścili na czworobok, bo okazało się, że jednak mylnie myślałam, że nie trzeba mieć plastronu w L-klasie. Trzeba mieć plastron. Na szczęście szybko mi ktoś pożyczył, bardzo dziękuję. Więc musiałam zrobić szybką wycieczkę do sklepu jeździeckiego i teraz mam już własny. O tu.
Także no.
Także z pierwszego dnia dostaliśmy 60% i to było takie w sumie 60 tam przecinek chyba 6. Także tak się zakończył pierwszy dzień.
Dzień drugi. Idę się przebrać. Szybki serwis. Osranego ogona. Nagrywam.
Tak, możesz. No a tam jest taki fajniejszy.
Powiem tak. Gówniana sprawa.
Ten biały.
Bardzo gówniana sprawa.
Jaki spokojny koniczek. No i mamy rozprężalnię, dzień drugi. Zobaczycie tutaj parę różnic. Zacznijmy od tego, że <laughs> wyrównałam sobie siodło, podłożyłam sobie podkładkę podnoszącą lewą stronę, żeby na to lewo tak mocno nie spadać. Zmieniłam sobie puśliska, no i przy okazji strzemiona, ale to tylko dlatego, że były przyłożone. A dlaczego? Zastanowiłam się. Kiedyś jeździłam rok temu na Mistralu w tym siodle i było mi wygodnie. Dlaczego teraz jest mi niewygodnie? Co się zmieniło? No i poza tym, że no, koń się trochę zmienił, to stwierdziłam, że w sumie to miałam inne strzemiona. No i tak, wiecie, to był trochę ślepy traf. Stwierdziłam, spróbuję, może to będzie to. No i nie wiem, czy to była kwestia tego, że podłożyłam temu koniowi tą podkładeczkę, że ja już się czułam lepiej, że te strzemiona inne, czy że te puśliska inne, czy że mieliśmy więcej pewności i objeżdżenia po tym pierwszym dniu, ale siedziało mi się super. W końcu czułam, że jest spoko, że już nie latam, że mogę anglezować. W związku z tym postanowiłam też jechać czworobokusem anglezowanym, żeby on mógł się trochę rozluźnić. Poza tym rozprężyliśmy się na hali już z większą pewnością, trochę po naszemu, czyli galopem do przodu w półsiadzie, tak żeby on się pootwierał. No i wiadomo, nadal jest taki trochę wydygany, nadal jest patrzący, ale odczucie było zupełnie inne niż pierwszego dnia, co odbiło się też potem na czworoboku. W ogóle tak jeszcze słowem komentarza, słuchajcie, mega to jest ważne, żeby mieć tą pewność i taka jest prawda, że no nie jeżdżąc na zawody się tej pewności nie nabędzie i treningi w domu mogą być super, ale jadąc na skokówki już wiem, czego się spodziewać i wiem, co robię i spokojnie mogę wjechać na rozprężalnię, rozprężyć się, pracować z tym koniem, jadę parkour, jadę parkour, wiem co i jak. A wiecie, na tych ujeżdżeniówkach, no ja nie wiedziałam, koń nie wiedział i ta pewność jest mega ważna, dlatego w ogóle trzeba jeździć, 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 ile wlezie na zawody, poznawać nowe rzeczy, poznawać nowe miejsca, pokazywać temu koniowi wszystko, żeby on po prostu nie bał się niczego. A no i mam już swój plastron i numerek. Numerka też nie miałam dzień wcześniej, wiecie, bo 12 koni w konkursie, nie sądziłam, że jest niezbędny. I proszę bardzo, wjazd na halę, tu możecie sobie zobaczyć te zamknięte drzwi. Postanowiłam też porządnie objechać halę, bo pierwszego dnia nie udało mi się przejechać po całości, bo już dostałam dzwonek. Teraz już byłam pewniejsza w tym, co robię, także stwierdziłam, jadę w lewo, pokazuję wszystko, absolutnie, absolutnie wszystko.
I w sumie miałam naprawdę dużo czasu, bo jak tu widzicie, jeszcze noszą jakieś krzesła, coś tam robią. I miałam dużo czasu, żeby mu tą czworobok dookoła pokazać, co było bardzo cenne. Tu mniej więcej na końcu przekątnej dostałam dzwonek do wjazdu. No ale stwierdziłam, że to jest bez sensu wjeżdżać. Wiecie, no jakby on był taki trochę nagle. Nie byłam przygotowana na to, że wjeżdżam. Dlatego wykręciłam sobie koło i wtedy wjechałam na początek czworoboku. No i generalnie te rzeczy, co nam nie wychodziły pierwszego dnia, to wyszłem dużo lepiej drugiego, a te rzeczy, co nam wychodziły pierwszego dnia, czyli zatrzymanie, nie. Tutaj też nie wiedziałam, zobaczycie, tak się patrzę, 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 nie jestem pewna, ponieważ nie mogłam nawiązać kontaktu z panią sędziną. Pani sędzina z kimś rozmawiała i wiecie, nie wiedziałam, zobaczyła mnie, że się kłaniam, czy nie zobaczyła. No nie jestem objeżdżona, trzeba po prostu się ukłonić i jechać, ale no, już dobra. Natomiast obcięli nam punkty za nieruchomość, bo Mistral tak się ruszył. Tego dnia jechaliśmy program L2. No, zdecydowanie mieliśmy więcej rozluźnienia, więcej pewności w tej jeździe. I też to się odbiło na wyniku, bo nasz ostateczny wynik tego dnia to było 62 chyba przecinek 6. Także dużo lepiej niż pierwszego dnia i w sumie tyle, co chciałam. Jakby moim celem było mieć 60%, a drugiego dnia właśnie 62%. Także w sumie w oba dni spełniłam jakoś tam ten mój mały cel. Wiecie, jakby było mniej, to nic by się nie stało, ale fajnie. Tutaj Mistralek troszkę się przypatrzył na naszą panią trener. Ale idzie no zupełnie inny, zupełnie innym oczkiem, spokojniejszy, bardziej okrągły. I to się na pewno odbiło na wyniku. Jeszcze w tych galopach był taki patrzałka i trochę ponad kontaktem, ale no zdecydowanie lepiej niż pierwszego dnia. Tutaj nie byłam pewna, czy to zatrzymanie, czy to przejście do stępa jest w A, czy tam wcześniej. No ale przyjechałam, już stwierdziłam, że najwyżej mi obetną punkt za późno. Lepiej chyba tak niż za wcześnie. Nie wiem, co lepiej. Nie znam się na tym. No i tu też zastęp swobodny dostaliśmy 7.
Jest to o tyle ważne, że stęp swobodny na tych czworobokach elkowych liczy się razy 2. Także jak zrobicie dobry stęp swobodny, to to jest dużo punktów. Wybaczcie nam te paluchy na szybie, ale tak pomyślałam, że ta perspektywa troszkę inna, może też ciekawa i tutaj lepiej widać te błędy w zatrzymaniach. Więc proszę uszanować, że nie chowam tych wszystkich błędów, tylko jednak Wam je pokazuję. <laughs> Tym czworoboczkiem i tym sobotnim wyjechaliśmy sobie 5. miejsce na zawodach i nie były na 5 osób. <laughs> Także ktoś tam za nami był. No i takie to było nasze doświadczenie. Myślę, że jeszcze pojedziemy na zawody ujeżdżeniowe. Myślę, że to było bardzo cenne doświadczenie, które warto gdzieś tam co jakiś czas wspierać. Co więcej, Mistral po tych ujeżdżeniówkach i tym wyjeżdżeniu się na płasko, bo mamy dzisiaj czwartek, więc wczoraj mieliśmy trening skokowy, wczoraj skakał jak marzenie, także chyba zatęsknił trochę. <laughs> Jak składam ten film, to już jesteśmy po kolejnych treningach. Tutaj troszeczkę będzie zmiana EB, to trochę wjechałam za szybko i widzicie, on tam się aż tak położył w dół. Za mało go tam dosiadem zwolniłam. I na ostatnim wjeździe oczywiście będzie, tak jak nam pierwszego dnia wychodziły wjazdy, tak drugiego dnia wjazd będzie kiepski. No cóż. W każdym razie mam wrażenie, że... W każdym razie mam nadzieję, że podobało Wam się takie <laughs> podsumowanie zawodów z Barłomina. Obejrzyjcie sobie jeszcze dekoracje. Pamiętajcie, żeby zaglądać na Instagram. Subskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzu, jak uważacie, że sobie poradziliśmy. Moim zdaniem nie było najgorzej, ale może macie inną opinię. <laughs> Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!
Bye bye.